Dzień dobry, dzień dobry kochane. Witam Was cieplutko, witam Was serdecznie. <laughs> Kochane, oj, przychodzę dzisiaj, e, przychodzę dzisiaj tutaj do Was z takim tematem, do którego zainspirowała mnie moja dzisiejsza sesja. E, I ten temat poniekąd jest związany, e, poniekąd jest związany również z tematem złości, e, z którym przychodzę od jakiegoś czasu z racji właśnie naszych warsztatów online, bo zawsze tak robię. <laughs> Zawsze tak robię, że jak są jakieś warsztaty, to przychodzę tutaj i opowiadam Wam różne, różne przestrzenie z tego danego tematu. I tak jak powiedziałam, właśnie temat jest poniekąd związany z naszą złością, a to dlatego, że my już wiemy, że złość informuje nas o naszych niezaspokojonych potrzebach. Wiemy również to, że tłumienie złości, cześć Irenka, że tłumienie złości jest również tłumieniem naszych potrzeb i że złość również jakby prowadzi nas do tych naszych potrzeb. Także witam kochane jeszcze raz ciepło i serdecznie te, które z Was dołączają. Cześć Kara, cześć kochane. Mm. No i teraz tak, kochane. Pracowałam dzisiaj z jednym panem, który się zgłosił do mnie z tematem jakby takiego dużego wysiłku, takiego dużego wysiłku i napięcia w działaniu. Cześć Aniu, cześć Edytka. I w sesji bardzo szybko doszliśmy do tego, że tam chodzi dokładnie o presję, tak? Czyli w każdym działaniu, które on wykonywał, po prostu pojawiała się wewnętrzna presja i to ta presja tak naprawdę właśnie była tym napięciem, była tym wysiłkiem i to ona go bardzo mocno ograbiała, no jakby z zasobów energetycznych. Ona go bardzo mocno jakby osłabiała. Ale też się okazało, że ta presja była takim nawykowym mechanizmem, który on, którego on się nauczył w dzieciństwie, którego się nauczył w dzieciństwie i ona była takim dodatkowym, jakby taką dodatkową motywacją, tak? No nie trudno się tutaj domyśleć, że, że właśnie rodzic taką presję wywierał w tym przypadku, wywierał, żeby on jakby, nie wiem, no spełnił jakieś oczekiwanie, żeby on coś zrobił, żeby wykonał jakiś ruch w działanie, tak? To temu zawsze do, towarzyszyła presja, to nie było tylko wypowiedziane, tylko właśnie była ta presja i on sobie to zakodował jako taki nawyk na zasadzie działanie równa się presja, czyli jak cokolwiek robię, to żeby mi się bardziej chciało, żeby to miało większą siłę, to ja muszę również wywrzeć na siebie jeszcze dodatkowo presję. I on po prostu w taki sposób funkcjonował. I co jest ciekawe, bo to też właśnie zauważył, uświadomił sobie podczas sesji, że nawet jeżeli on wykonywał te działania, które on chciał tak naprawdę, które były zgodne jakby z nim, to i tak jakby dokładał tą presję, no właśnie w myśl tego przekonania, które się zakodowało, presja to jest jakby dodatkowa energia, która sprawia, że tobie się jeszcze bardziej będzie chciało i że ty nie zrezygnujesz na przykład z tego działania tam za chwilę, tak? Albo nie zrezygnujesz z tego celu, zanim go gdzieś tam zrealizujesz, że będziesz miał jeszcze siłę do, do, do zrealizowania tej potrzeby, tego celu mm, przez cały czas, tak? Nie, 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 nie zrezygnujesz w połowie drogi. I ogromnym zaskoczeniem, jak już rozwiązaliśmy w sesji te, te uwikłania, właśnie te mentalno-energetyczne i te powiązania, tak działanie równa się presja, te, ten nawyk funkcjonowania, ogromnym zaskoczeniem dla niego było to, jak sobie uświadomił i jak poczuł, i uwaga, tu jest bardzo ważne to słowo poczuł, e, jak kontakt z własnymi potrzebami daje ogromną siłę. Czyli kiedy my naprawdę mamy kontakt ze sobą, mamy kontakt ze swoimi potrzebami, to jest wystarczająco mocna energia, to jest wystarczająco jakby duża energia, która prowadzi nas do tej potrzeby. Że tak naprawdę my nie potrzebujemy nic dodatkowego w postaci wysiłku, w postaci, nie wiem, przymusu jakiegoś wewnętrznego, ani również w postaci presji, że ten kontakt z tą potrzebą jest tak, tak jakby, wiecie, ogromnym takim motorem napędowym, tak ogromną energią, że naprawdę nie potrzeba nic więcej. Że naprawdę nie potrzeba nic więcej. I teraz, co to znaczy, kochane, właśnie być w kontakcie ze swoimi potrzebami? To znaczy przede wszystkim czuć swoją potrzebę. Że ja czuję, czego ja potrzebuję. Kiedy ja już to poczuję, kiedy ja poczuję tą swoją potrzebę, To ja mam na tą potrzebę zgodę. To ja się zgadzam na moją potrzebę, czy na moje potrzeby. To ja mówię tak mojej potrzebie, czy moim potrzebom. Daję temu zgodę. Mm. Mam poczucie, że ta potrzeba jest jakby dla mnie ważna, bo ona jest częścią mnie, że to nie jest jakiś, wiecie, jakiś tam wymysł, ja teraz sobie przyszłam, coś tam wymyśliłam, tylko to jest naprawdę potrzeba, która jest częścią mnie, ona jest częścią mojego serca, ona jest częścią jakby mojej duszy, więc ja nie jestem w stanie tej swojej potrzeby, tak jakby, wiecie, oddzielić od siebie, bo to jest część mnie, to tak jak ja bym się oddzieliła w tym momencie od jakiejś części siebie. I to jest część prawdy również o mnie. A skoro to czuję, to ja przestaję manipulować swoimi potrzebami. Skoro to czuję, to ja przestaję tłumić swoje potrzeby. Skoro to czuję, to ja przestaję, wiecie, przestaję jakoś, nie wiem, tłumaczyć sobie to albo przekonywać siebie, że może jeszcze nie teraz, a może za jakiś czas, a może jak będę bardziej gotowa, a może to, a może tamto. Wiecie, no przestaję po prostu manipulować. Przestaję to rozgrywać. Mm. Kolejny ważny aspekt. Biorę ryzyko na siebie i pewną taką odpowiedzialność, że moje tak dla mojej potrzeby może być nie, może być nie dla oczekiwań innych. Biorę to ryzyko. Biorę to ryzyko na siebie, tak? Czyli biorę ryzyko, nie wiem, odrzucenia mnie, biorę ryzyko niezadowolenia, e, niezadowolenia, z którym się mogę spotkać wobec siebie, kiedy mówię tak dla swoich potrzeb. I ostatnia rzecz, o której chcę powiedzieć, mam swoje dlaczego. Czyli moja potrzeba ma dla mnie ogromny sens. A skoro ma dla mnie ogromny sens, to ja samej siebie nie potrzebuję do niej przekonywać. Ja sama sobie nie potrzebuję tej potrzeby jakby tłumaczyć, bo ja czuję sens dla siebie, ja znam swoje dlaczego. I ja czuję to, nawet jeżeli inni tej mojej potrzeby nie rozumieją, bo tak może być, ktoś może tego kompletnie nie rozumieć. Że ja mam takie, a nie inne potrzeby, czy że ja mam taką, a nie inną, nie wiem, <clears throat> taką, a nie inną potrzebę, bo jest to, nie wiem, niezgodne z czyimś, wiecie, oczekiwaniem, czy niezgodne z czyimś widzimisię. Mm.
I kiedy ja to wszystko czuję, tylko znowu, to jest bardzo ważne to słowo czuję, nie rozumiem na głowę, nie tłumaczę na głowę. Kiedy ja to wszystko czuję, to tym wszystkim odczuciom towarzyszy jedno takie potężne, dominujące czucie, że to nie jest tylko moja potrzeba, że to jest również potrzeba czegoś większego, że to jest również potrzeba życia, które chce się przeze mnie przejawić. I kiedy ja to faktycznie czuję, to jest to tak ogromna jakby energia, to jest to tak ogromna siła, że ja nie potrzebuję niczego innego. Nie potrzebuję tłumaczenia swoich potrzeb, czy przed sobą, czy, przez, czy przed innymi. Nie potrzebuję dodatkowego jakiegoś, nie wiem, wysiłku, żeby realizować te swoje potrzeby. Nie potrzebuję presji wywierać na siebie, żeby realizować e, potrzeby. To jest tak ogromne, żywe doświadczenie, które prowadzi mnie do życia i poprzez które czuję, że to życie się chce przeze mnie przejawić. I naprawdę to wystarcza. Jest tylko jeden warunek, jeden. Ja po prostu to czuję. Ja po prostu to czuję. I mam kontakt właśnie z tymi potrzebami, nie dlatego, że coś tam rozumiem, czy coś sobie wyobraziłam, tylko ja po prostu to czuję. Mm. I to moje czucie daje mi tak ogromne, żywe doświadczenie. To moje czucie jest dla mnie tak wielkim, jakby wewnętrznym doświadczeniem, które mnie cały czas prowadzi. Od momentu poczucia mojej potrzeby, przez cały proces drogi doprowadzenia mnie do finału tej potrzeby, do zrealizowania tej potrzeby. Mm. Taka oto inspiracja, kochane, na dzisiaj. To naprawdę wystarczy. Naprawdę to jedno żywe doświadczenie wystarczy. Kiedyś miałam taki moment w życiu, że odbierałam, słyszałam, odczuwałam bardzo dużo krytyki, krytyki, niezadowolenia, to głównie krytyki od jednej osoby w moją stronę. I to była krytyka w zasadzie wobec wszystkiego, tak? Wobec tego, nie wiem, jaka jestem, wobec tego, jak się przejawiam, wobec tego, co robię zawodowo, wobec tego, w jaki sposób to robię, wiecie, umniejszanie w ogóle moich pomysłów, moich jakby wartości, tego, jaka jestem, no cały sposób po prostu tak jakby mojego przejawiania się.
I pomijam już jakby, wiecie, pomijam już jakby ten aspekt, dlaczego ta osoba jakby to robiła, tak? Dlaczego ta osoba w taki sposób się wobec mnie, wobec mnie przejawiała, czy dlaczego była tak daleko od siebie, że potrzebowała być tak blisko mnie i tego, co ja robię i w jaki sposób robię. Ale pamiętam to jedno żywe doświadczenie, że czułam całą sobą, że wszystko, co ta osoba robiła przeciwko mnie, czyli jej myśli, czy jej słowa, jej sygnały, jej, wiecie, takie uderzanie we mnie, które miały za zadanie mnie osłabić, które miały za zadanie jakby sprawić, że ja zacznę wątpić w siebie, że ja zacznę wątpić jakby w to, jaka jestem, że ja zacznę się czuć winna za to, jaka jestem, czy jak się przejawiam, czy co robię, że to nie miało żadnej siły. Że to po prostu nie miało żadnej siły. Ja to czułam całą sobą, że to nie jest mnie w stanie w żaden sposób osłabić. Że to nie jest w stanie nawet na moment, nawet na chwilę jakby poddać w wątpliwość, ja nie jestem w stanie poddać w wątpliwość tego, co ja robię. Poddać w wątpliwość tego, jak ja się chcę przejawiać. Poddać w wątpliwość tego, jak ja się przejawiam. I powód był dokładnie ten sam, że ja dokładnie to czułam. Że ja czułam siebie, czułam, jaka jestem, czułam moje potrzeby, czułam to, w jaki sposób chcę się przejawić i czułam, że poza tym wszystkim jest coś jeszcze większego. Że to nie tylko jestem ja, ale że to życie się chce przeze mnie przejawić. I z tego czerpałam największą siłę. I z tego, kochane, my czerpiemy największą siłę. Z tego czerpiemy największą energię. To jest tak potężna energia, że nikt i nic z zewnątrz, mało tego, nie tylko z zewnątrz, nawet nasze własne słabości, nawet nasze własne jakby kompleksy, nawet nasze własne lęki, czy gdzieś tam wątpliwości, one nie są w stanie przeciwstawić się, czy nie wiem, pokonać, w jakikolwiek w stanie wpłynąć na to doświadczenie. Znowu, jest tylko to jedno ale, że ja to po prostu czuję. Że ja to po prostu czuję i że jest to moje żywe doświadczenie.
Wszystkiego dobrego, kochane. Zostawiam Was dzisiaj z taką inspiracją czucia swoich potrzeb i przestania w końcu nimi manipulowania. Mm. Bo to jest już pierwszy krok właśnie do tego żywego doświadczenia, że ja czuję potrzeby, zgadzam się na nie, mam kontakt ze swoją złością. To są, to jest krok po kroku do doświadczenia, o którym teraz mówię. Wszystkiego dobrego. Dobrej nocy, kochane. Pa, pa.